Plantacje kukurydzy w tym roku, podobnie jak w roku ubiegłym, wyglądają skrajnie różnie. Wschód wygląda super, zachód wygląda średnio. To tylko i wyłącznie kwestia wody, czy też jeszcze jakieś inne czynniki mogą mieć na to wpływ? Najlepiej wejść w łan i zobaczyć u podstaw, gdzie leży problem.
Jesteśmy na terenie Wielkopolski, w okolicach Śremu. Stanowisko to są bardzo słabe gleby, klasa piąta, monokultura kukurydziana. Widać wyraźnie, że po masie wegetatywnej kukurydza mocno ucierpiała od braku wilgoci. Większość rolników w Polsce doświadczyło ekstremalnie trudnych warunków pogodowych w tym roku. Po suszy roku 2018 sezon 2019 był nawet trudniejszy i ta susza była bardziej rozległa. Zabrakło nam ważnych dla upraw jarych opadów wczesnoletnich. Na takim przebiegu pogody najbardziej chyba ucierpiała kukurydza. Tak, bez wątpienia miał. Mówię to z pełną odpowiedzialnością, obserwujemy to od wielu lat. Termin siewu jest jednym z czynników agrotechnicznych, którym w jakiś sposób roślinie ułatwia przetrwanie trudnych okresów suszy. W 90% przypadków wcześniejszy termin siewu zawsze jest korzystniejszy. Roślina ma więcej czasu na ukorzenienie, system korzeniowy jest głębszy, gleba jest lepiej spenetrowana i rośliny wykorzystują te głębsze zapasy wilgoci z gleby. Odmiany reagują w bardzo zróżnicowany sposób i wybór dobrej odmiany, dobrej genetyki był kluczowy dla powodzenia sukcesu całej uprawy kukurydzy. Są odmiany, które mają wysoki potencjał plonowania, ale dla rolników, dla użytkowników najważniejsze z perspektywy zmiennych warunków, coraz trudniejszych warunków uprawy jest stabilność plonowania w latach. Dlatego przyglądajmy się odmianom pod kątem nie plonowania w jednym dobrym roku, ale w dłuższej perspektywie. To nie jest kwestia zmiany genów, to jest kwestia fizjologii, to jest kwestia morfologii tych roślin, czyli tego, jak system korzeniowy jest głęboki, jak szybko się rozrasta i jak jest w stanie wykorzystywać te coraz mniejsze zasoby wody. Poza tym część nadziemna, odmiany ziarnowe mają pokrój generatywny, czyli dosyć wąską blaszkę liściową, mało liści i przez to ograniczamy transpirację. Cała energia jest skierowana na produkcję plonu, na produkcję ziarna, na kolbę.
Dwa główne typy ziarna, czyli typ flint i typ dent, różnią się generalnie fizjologią i szybkością dosychania, natomiast potencjał tych odmian jest zbliżony w podobnych warunkach. Oczywiście mówiąc o flintach, mówimy o odmianach wczesnych do średnio wczesnych, mówiąc o dentach, mówimy o odmianach od średnio wczesnych do średnio późnych. Natomiast tutaj decydują cechy fizjologiczne, morfologiczne poszczególnych odmian, a nie grup odmian. Przebieg pogody, czyli upalne w większości czasu lato, sprzyjało szybkiemu dojrzewaniu, szybkiemu kwitnieniu, szybkiemu dojrzewaniu odmian kukurydzy, ale wydaje się, że największą przewagę zdobędą tutaj odmiany w typie dent bądź zbliżone do dent, które w tej ostatniej fazie wegetacji oddają wilgoć szybciej, sprawniej i w efekcie ziarno jest bardziej dosuszone i oddaje łatwiej wody również przy dosuszaniu. Bardzo ważnym czynnikiem agrotechnicznym, który również wpływa czy decyduje o powodzeniu uprawy kukurydzy, jest gęstość siewu. Tak jak tu widzimy, wyliczyliśmy, że obsada na tym polu jest poniżej 80 tysięcy roślin. Jest to obsada optymalna na słabych i bardzo słabych stanowiskach, a wystarczająca do uzyskania pełnego potencjału plonowania. Pomimo tego, że masa wegetatywna roślin jest tutaj bardzo ograniczona, zwróćcie Państwo uwagę, że roślina wykształciła kolbę, kolby są dobrze zaziarnione i jak na te trudne warunki, na ten trudny sezon naprawdę wyglądają dobrze. Jesteśmy na tej samej lokalizacji, Wielkopolska, rok 2019, skrajna susza, pole, piąta klasa gleby, bardzo słabe stanowisko i obserwujemy przykład dobrego doboru odmiany i prawidłowej agrotechniki. Jak kukurydza mogła wyglądać w tak trudnym dla tego gatunku roku.
Warto więc korzystać z zaleceń firm hodowlanych, które doskonale wiedzą, w jakich warunkach dane odmiany się sprawdzą. Ważne jest również, aby pamiętać o takich agrotechnicznych tematach jak odpowiedni termin siewu, odpowiednia głębokość siewu, czy także odpowiednia pielęgnacja tej rośliny wtedy, kiedy ona już jest na polu, czyli odchwaszczanie, nawożenie dolistne oraz biostymulacja. Dzięki, że jesteście, że oglądacie AR. Do zobaczenia następnym razem w równie fajnej okoliczności przyrody. Cześć!